Cześć, z tej strony Weronika. Dzisiaj chciałam wam pokazać rzeczy, które zrobiłam dla moich koni Schleich. Więc poczekajcie. Więc proszę. Tak, i teraz mam przed sobą klocki pisarskie. Chciałabym, żebyście też w komentarzach tego filmiku pisali dla niej jakieś imię. Bo tamten filmik to nie było jakoś takich, no, więc piszcie jakieś imiona, może jakieś fajne wybiorę. Więc dobra. Najpierw co chciałam powiedzieć to czekajcie, bo tutaj muszę coś zrobić. O, jeszcze drugi konik. Już, czekajcie. Czekaj, widzę, czekaj, zaraz zaraz wrócę, bo muszę coś zrobić, więc jestem. A tak. Więc poczekajcie. Najpierw derki. Mam nadzieję, że to ogólnie są tylko dwie rzeczy, czy cztery rzeczy. Jakaś to dwie derki. To jest pierwsza derka, taka zielona. Pierwsza derka jest zielono-żółta. Możecie chyba troszkę widzieć, ale lampa jest słaba. Tu jest zielona, tutaj jest zielone, tutaj jest żółte, tu jest czyli tak zielone, żółte, żółte i to szyłam sama. To szyłam akurat, tak. No tutaj miała być tak normalnie zapinana, jak zawsze jest. No normalnie wiecie, wszystkie tak do kawałki zapina, ale tu mi się akurat zepsuło, więc wziąłem taki pasek, przypiąłem tutaj, szyłam. No, to najpierw derkę, więc nie zwracać, bo jak już coś mi brzydko wyszło. No, więc zakładam na konia, do drugiego już jest ładniejsza. Chyba tą stroną będzie, nie wiem. Czekajcie chwilkę, tylko ustawię ładnie kamerkę. Ustawię, żeby było troszkę tutaj zielonego, ale to nic. Nie będziemy tak położyć. To jest tak. Więc tak tu się zapina. Tu i tu. Ups. To jest trudno zapiąć.
Tu, tu, tu. I teraz tak. Ten pasek jest po to. Ten pasek jest po to. Wziąłem sobie kamerę, że no, jakby nie było tego paska. Czekajcie, bo mi się obydwa odpięły. Teraz sobie na swoje kolanko. No, poczekajcie chwilkę. Muszę sobie tę kamerę ustawić, bo ona mi się dopiero i rozbroiło. Dobra, pokażę to na innej. No, ale po prostu musi być ten pasek. I jeszcze dla niej zrobiłam taki kantar, żyłki. O. I zielony. No ma dlatego zielono-żółty, ponieważ będą robić ochraniacze i jej ochraniacze będą zielono-żółte. Taki kantar. No to wszystko, co dla niej wykonałam. Więc teraz tutaj mam widok. Więc teraz taka derka. Ona jest czerwono-różowa, choć nie wiem, czy widzicie, ale w kamerze może wyglądać, że to jest fioletowe. Ten pasek może wyglądać, że jest fioletowy, on jest różowy. No i to zrobiłam dla tego konia. Dla klaczy arabskiej. To jest klacz rasy felkucyk. No, dla niej zrobiłam taką derkę. To już mi ładniej wyszło, to jest moja druga derka, bo tutaj akurat przyklejałam już klejem, bo jeśli nie myślisz, że to po prostu nie wiem, ma takiego, to napiszę tutaj Maciek. No, tak się ładnie właśnie. I to akurat zrobiłam 2 dni. Właśnie ja tę derkę zrobiłam w jeden dzień. Jeden dzień. Ten dzień po prostu przykleiłam, wycięłam, przykleiłam jakieś tam rzeczy. No, dobra, nie wiem, kamerę, żeby ją ustawić. Czekajcie. O, mam jakieś. Troszkę mi to może. Czekajcie, co widzicie? No, jakoś tak dam radę zrobić. Więc tak zakładam to. Widzicie, to robię na rzepy. I ono będzie miało czerwono-różowe ochraniacz. Idę. Już wam pokazuję. I ten. Czekajcie. Odwrotnie to założyłam. Ma być ogólnie tak założone.
Zapinamy. Troszkę nie weszło ta dziurka. Ale to nic. Trzeba mocno zapiąć i pasek. Tak, i patrzcie, ten pasek jest po to, że jakby tego paska nie było, to by odstawało. Jak widzicie, odstawa, tak? No i mi to tak odstawało tu, tak, no ale do góry podstawało, ale ten pasek jest. Ten pasek jest. I się go zapnę. Zapinam. W ogóle to jest taki większy kółko, tylko żeby to było, nie wiem, łatwiej zapinać chyba. O, no to już nie zostaje i tutaj trzeba ogólnie, tutaj to trzeba, to powinno się dopiąć, żeby to jakoś ładnie było. Jeszcze dla mnie zrobiłam taki kantar. Chyba pokazywałam wcześniej, ale pokażę tutaj. Taki on. Widzicie, on jest taki... Ten akurat już nie jest żyłki, tylko on jest nóżka i on ma taki tutaj kółko srebrne. No to jest jakieś do uwiązanka, te nie mają, ale ten ma. Więc zakładam. Więc to są zestawy, które zrobiłam sama. Nie było pomocy dorosłego. No, macie widok na moją skarpetkę. No i pamiętajcie, żebyście napisali w komentarzach nazwę do tego konia. No, to w takim razie się z wami żegnam. Jeśli ten filmik się Wam spodobał, albo jeśli się któryś z zestawów spodobał, albo jeśli coś Ci się podobało, to łapkę w górę. Jeśli chciałbyś, czy tam chciałabyś, by był filmik z mojej stajni koni Schleich, zostaw łapkę w górę, będę wiedziała, ile osób chce i czy warto robić. Więc w ogóle niech osoby, które w ogóle mają konie Schleich, też zostawią łapkę w górę, więc to na tyle, do widzenia, pa.